Pora na Tytanów. Tak kończył się jeden z tomów Nightwinga, serii pisanej przez Toma Taylora. Mianowicie to był tom drugi, Bitwa o serce Blüdhaven. Nadszedł więc czas Tytanów w tomie trzecim Nightwinga i od tej pory można powiedzieć, że Tytani święcą triumfy albo mają w końcu własną serię w Polsce. Chyba po raz pierwszy w historii, jeżeli chodzi o tą dorosłą grupę. I zaczęliśmy od Świata Bestii. Więc to nie była po prostu taka zwykła seria, tylko wielki, wielki event Świat Bestii. Jak patrzyliśmy na te zeszyty, to mieliśmy niby też Tytanów od 1 do 5, ale bardzo dużo różnych eventowych zeszytów, na przykład Beast World 1.2, Wall Rising i jakieś fragmenty z różnych zeszytów. W tomie numer 2 Świata Bestii znowu mieliśmy taki zbiór różnych historii z różnych tomów. Beast World 3.6, czyli znowu elementy eventu, Gotham, Beast World Tour Gotham, pierwszy numer, Beast World Tour Metropolis, ale oczywiście też byli Tytani, Tytani od 6, 6 do 7, nawet był Nightwing od 109 do 110, przynajmniej oficjalnie, nie pamiętam, czy tutaj coś się nie było jakichś problemów, nie, były to Nightwingi normalne. Były normalne Nightwingi. No i cóż, skończył się czas Świat Bestii. Można powiedzieć, że nadszedł czas podsumowań, ale w zasadzie nadeszła Mroczna Królowa. Cześć! Szymon z tej strony. Po tym przydługawym wstępie witam Was serdecznie na moim kanale i powiem kilka słów na temat komiksu Tytani, tom 3, Mroczna Królowa. Jest to komiks wydany w Polsce przez wydawnictwo Egmont. Ja dostałem ten komiks od wydawcy bezpośrednio w celu recenzenckim. Wydawca nie ma wpływu na moją opinię. A moja opinia jest, jakby to określić, taka generalnie pozytywna, ale to nie jest pełny zachwyt, jakby to miał to określić, ale przejdę do meritum. Kluczową historią do czytania tej opowieści są te pierwsze dwa tomy. Te Nightwingi to można sobie, jeżeli ktoś chce, darować, aczkolwiek zalecam przeczytanie, bo mi się tam ta seria też bardzo, bardzo podoba. Natomiast tutaj Tytani mi się podobają, lubię tę grupę. Natomiast dlaczego uważam, że to nie jest jakieś wybitne? Ponieważ nie jest to jakiś super przełomowe, moim zdaniem, opowieść, za to ma mnóstwo, mnóstwo w sobie serducha. Od początku czytając serię Tytani w tym świecie bestii, miałem wrażenie, że to jest rodzina. Że to nie jest grupa taka jak Liga Sprawiedliwości, która ma, że to określę, są obcy sobie ludzie, tylko tu są w dużej mierze właśnie rodzina. Oni chcą ze sobą bardzo, bardzo ściśle współpracować i bardzo się nawzajem wspierają. Jako że jest to grupa tytanów, którzy pełnią teraz obowiązki obrońców Ziemi, zastępując niejako na tym polu Ligę Sprawiedliwości, no to jeżeli jest jakieś potężne, kosmiczne zagrożenie, no to oni są na pierwszej linii frontu. Tak było w tym świecie bestii. Konsekwencją świata bestii jest w pewnym sensie pogorszenie relacji, że tak określę, między społeczeństwem a tytanami. Ponieważ społeczeństwo odkrywa, czy uświadamia sobie, zaczyna w końcu rozumieć, że Tytani jako grupa superistot mogą być niebezpieczni. Oczywiście to w dużej mierze jest podkręcone przez osoby, którym zależy na eskalowaniu tego konfliktu, więc to nie jest tak, że ludzie sami sobie zapominają tylko i wyłącznie, że o wszystkim, co Tytani dobrego zrobili, tylko w odpowiednim momencie, w odpowiednio nakręcona histeria powoduje, że ludzie nie dostrzegają pozytywów, widzą tylko problemy i konsekwencje, czy ciężkie elementy. No i cóż, mamy tutaj nadejście tej mrocznej królowej. Ja wam nie chcę zdradzać tajemnicy, o kogo chodzi, ale to jest dla tych, co czytają komiksy z tytanami, co czytali Świat Bestii, to wiadomo, to jest wręcz oczywiste, o kogo będzie chodziło. Natomiast jest to prowadzone bardzo, bardzo fajnie. Jest tu moment, w którym Dick zachowuje się jak Bruce Wayne, co mnie po prostu zaskoczyło. Było takie przekombinowanie typu plan w planie, ale w sumie uczył się u niego i dowodząc najpotężniejszą drużyną na ziemi powinien pewne rzeczy przygotowywać i planować. Zważywszy na to, że on jest osobą generalnie, która teoretycznie jest tutaj najsłabsza. Teoretycznie oczywiście jest świetnie wyszkolonym atletą, ale nie ma żadnych supermocy. Natomiast otacza się postaciami przepotężnymi. Jakby powiedzieć, że tutaj można by powiedzieć, że najsłabszą pod względem poziomu mocy jest chyba Donna Troy, odpowiednik Wonder Woman. Tak mi się wydaje. Ale to jest takie najsłabszą, oczywiście przesadziłem teraz. Co do tej całej opowieści, ona jest bardzo, bardzo, bardzo klimatyczna, niewybitna i bardzo, bym powiedział, skupiona na tych relacjach rodzinnych między tytanami. I urzekła mnie rola jednej postaci. Jeden gość, jedna, no już od razu powiem gość, Gar. Po prostu Garfield Logan, Beast Boy, on miał tam w pewnym momencie tak niesamowitą rozmowę, taki wpływ, tak niesamowity, że po prostu byłem wow, to ja rozumiem. Takie postacie to ja rozumiem, więc on jest tu świetny.
W komentarzu pod filmem prezentującym to, co dostałem od Egmontu, jedna osoba zwróciła uwagę, że tu jest taki motyw a la Power Rangers na koniec. No, nie sposób się nie zgodzić. Jest coś takiego, jest to kreatywnie, wykorzystują inaczej. Wykorzystują motyw znany z Power Rangers, ale w kreatywny sposób i można się pośmiać, ale i tak najważniejszy jest Gar. Komiks podobał mi się, nie jest wybitny, nie jest arcydziełem gatunku, ale to jest po prostu dobra superbohaterszczyzna drużynowa. A o drużynową superbohaterszczyznę, o postaciach o niemalże boskich mocach jest bardzo ciężko pisać, a tutaj bohaterowie co robią? Bohaterują, czyli jest to, do czego są powołani. Ja Wam dziękuję za obejrzenie tego materiału. Jeżeli lubicie Tytanów, podobał Wam się Świat Bestii, Mroczna Królowa stanowi takie fajne zakończenie, tym bardziej, że pewne fabularne elementy z tego komiksu są takie zajawki obecne w tych dwóch wcześniejszych tomach. Do następnego razu. Trzymajcie się. Cześć.